W dzisiejszym odcinku kto zbuduje najlepszy samochód napędzany Coca-Colą, ten wygrywa 500 zł. Każdy z uczestników musi się zmieścić w budżecie 50 zł, natomiast Coca-Colę i samochód podstawę dostarczam ja. Nasi zawodnicy to ja, Rogalik, Pinki oraz Szaku. Będziecie mieli 2 godziny na przygotowanie wszystkich składników i przywiezienie je tutaj do domu. Czas start!
Nara! Dobra, ja generalnie mam prosty plan. Czemu pobiegłem w prawo, a nie domu?
Dobra, słuchajcie, ja jadę po suchy lód i mam zamiar wybuchnąć to suchym lodem, także nara!
Zaraz wam wszystko wyjaśnię. Ponieważ ja nie mam auta, tak jak oni, i muszę się dostać do miasta. Ponieważ moje autko i generalnie mój pomysł jest wybuchowy, a musimy się dostać do sklepu z petardami i kupić dwie fajerwerki, takie rakiety, wiecie, jak na Sylwestra się nimi strzela.
To dziwne, że od razu się rozbiegli, bo nawet nie wiedzą, jakie będą konkurencje, ale żeby się dowiedzieć, oglądajcie film do końca. W czasie, gdy wszyscy uczestnicy podróżują, wy zostawcie tutaj łapeczkę w górę, bo 10 tysięcy lajków to kolejny niesamowity odcinek już w niedzielę. A no i zostaw też suba, żeby żaden content się nie ominął.
Dobra, ja już jestem po ten suchy lód, mam tutaj takie opakowanie duże. Myślę, że kilogram mi wystarczy, wezmę kilogram i tyle. Jest tutaj strasznie dziwnie, zobaczcie. Jakieś bunkry.
W trakcie, gdy pan pakował Klaudii suchy lód, Szaku również dojechał na miejsce.
Dobra, generalnie jechałem tu 40 minut, także została mi jeszcze jakoś godzina ponad na kupienie i w sumie powrót do domu, także czasu jest mało i ten sklep gdzieś tutaj jest. Dobra, mam sklep, wchodzimy do niego i zobaczymy, czy w ogóle takie rakiety posiadają.
Dobra, mamy już suchy lód, także jadę robić. Mój samochodzik będzie najlepszy, mówię wam. Będzie najpiękniejszy w ogóle i ogólnie to wygram. Wygram 500 zł.
Nie, ty wezmę po prostu, na po piątaku, tak? 4 i 5. 5 styknie, bo i tak mi pewnie autko rozwali. Nie, raz, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, 6, 6, będzie 6 dla bezpieczeństwa.
Może nie rozwali.
Zobaczymy. Dobra, generalnie zakupiłem 6 rakietek, tak jak widzieliście, wybrałem te najlepsze. Kolejne 40 minut powrotu do domu i zostanie mi z mojej matematyki 30 minut na zmontowanie tego wszystkiego. Także no co, lecimy!
Wszyscy zdążyli do domu na czas, jednak zaszło słońce i przełożyliśmy nagrywki na następny dzień. Każdy wczoraj wrócił z kompletem rzeczy przed czasem, więc to jest ważne, nie będzie żadnych dodatkowych ani karnych punktów. Przed wami stoją 3 samochody i zagramy w kamień, papier, nożyce, kto wybiera który.
3 po 3! <laughs> Czemu wziąłeś ten samochód?
Okej, tak może być.
Przecież ten jest lepszy.
Ja wam wytłumaczę czemu, patrzcie, weź sobie go popchnij. A weź sobie mój popchnij.
No. O nie, ale jesteśmy...
Każdy ma swój samochód, a na przygotowanie napędu z Coca-Coli każde z nas będzie miało tylko 10 minut.
Na przygotowanie?
W tym momencie uczestnicy poznali również konkurencję. Pierwsza, kto pojedzie dalej, musimy wystrzelić swój samochód na jak najdalszą odległość. Druga konkurencja to wyskok z naszej wyskoczni. Kto wyskoczy wyżej i dłużej będzie oderwany od ziemi, ten zwycięża tą konkurencję. A teraz czas zbudować nasze pojazdy. Pierwszy jest Szaku.
Witam wszystkich w mojej kuchni. Generalnie dzisiaj ten pojazd rozdupimy. Dlaczego? Bo mam 6 petard, które mają taką siłę rażenia, że sobie nawet nie wyobrażacie, co się może stać. Tylko problem jest taki, że muszę tą dużą giga Coca-Colę, którą oczywiście wstrząśniemy sobie, żeby leciała jak najdalej. Dobra, żeby mi tylko teraz nie wybuchła. No nie wiem, albo to jakoś włożę tutaj i tutaj taśmą owiniemy dookoła, ale w sumie nie wiem. Albo po prostu sobie to jakoś łamiemy, o.
W trakcie jak Mati przygotowuje swój pojazd, ja chciałbym wam wspomnieć o sponsorze dzisiejszego odcinka, jakim jest Endorfy. Endorfy to twórcy odpowiedzialni za sukces SPC Gear i Silentum PC, którzy tworzą nowy, globalny brand, który będzie kontynuował najlepsze produkty i wprowadzał nowe. Mati, jak ci idzie?
Sztywniutko, mamy kolę zamontowaną.
Sztywniutko jest git?
O kurde, jest źle.
W nowym brandzie znajdziemy zupełnie nowe produkty, takie jak nowy mikrofon Solum, który jest kozacki, oraz nowe klawiatury TOK. Ale znajdziemy też tam starsze produkty od SPC Gear, które cieszyły się największą popularnością. Nowa marka jest stworzona z myślą o globalnym brandzie, a jakość przedmiotu zupełnie idzie do góry, bo teraz będzie to marka premium. Nowa marka wskakuje na wyższy poziom, natomiast jeżeli masz produkty SPC Gear, nic się nie martw, bo dział wsparcia dalej działa tak samo jak działał. Więc jeżeli masz ochotę zobaczyć, co nowego mamy tam, to zerknijcie w link w opisie, a ty, Mati, już kończysz?
Co?
<laughs> Co się dzieje?
Demontaż generalnie tutaj pojazdu.
Idę do niego.
Dobra, ja mam generalnie jedno pytanie do pana prowadzącego, czy napój musi być pełny?
No nie.
Czyli teraz zaczynam żałować, że tym wstrząsnąłem tak na początku, <laughs> bo niestety odkręcamy. Generalnie musimy to zrobić, bo mi pojazd przechyla. Ja już tak naprawdę już wygrałem. Bo to go przygotowujemy na pierwszą konkurencję, a później na drugą znowu go mogę przygotować, tak? No i super, także dobra. Czy jest to po środku? Bo trzech tak na raz nie odpala, ale jakbym dwie tak odpalił, stary, żebym dwie zapalniczki dał, to może oddać, tylko znajdźmy dwie takie same z takim samym lądem. Lecimy, podjąłem męską decyzję, dwie rakietki na górę, ale będzie ogień. Tylko żeby taśma utrzymała mi to, proszę. Wow, taśma się kręci, widzowie! Ja pierdylam, co jest? To musimy sobie ułamać. Także to łamiemy. Jest chyba git, skończone. Mamy 4 minuty, także chyba jeszcze się pokuszę o jedną głupią rzecz. Ale do butelki by się jeszcze zmieściła jedna rakieta. Ładujemy pocisk, który wystrzeli przeciwnika pojazd. Sobie zrobimy taką rakietę, tylko trzeba trochę dołamać, żeby to pasowało. Idealnie. I tu sobie od boku podpalimy i normalnie leci pocisk w oponenta.
Witajcie widzowie w mojej kuchni. Mój samochód jest nieco lepszy niż Matiego. Otwierana klapa, elegancko. Ale moja konstrukcja będzie bardzo prosta. Będzie potrzebna tylko upita kola, ten oto magiczny składnik, składnik X Coca-Coli, taśma, no i oczywiście samochód. Wydaje mi się, że na pierwszą konkurencję mogę zaryzykować i zrobić to bardzo prosto, czyli włożyć otworem tutaj, dzięki temu będzie docisk do ziemi, nie poleci do góry samochód, a kola będzie dawała napęd.
Stary, ty wierzysz, że to ci się uda? Błagam cię.
<laughs> No uda się, stary.
No.
Dobra, na początku kleimy od góry, tak żeby to wszystko miało ręce i nogi. Robimy daszek, żeby kola nam nie uciekała. Zaklejmy kilka warstw, mamy dużo czasu.
Autko zakleiłem od góry, dzięki temu nasza kola nigdy stąd nie wyleci, a przynajmniej mam taką nadzieję. Natomiast obkleimy to jeszcze mocniej, tak żeby przykleić to do ziemi, żeby to ciśnienie nie unosiło tego auta, tylko żeby auto jechało do przodu, bo to jest w sumie ważne. Dobra, to będzie działać, nie przejmujcie się, widzowie. Dobra, moim planem będzie to, żeby po prostu odkręcić tą butelkę, nawrzucać mentosów, szybko zakręcić oraz tym oto ogromnym sekatorem po prostu ucinać korek przy starcie. O, dokładnie w ten sposób. Wydaje mi się, że ta prosta konstrukcja będzie działać. No i co? Teraz czas na Klaudię.
Kochani, witam was przy remoncie mojej ciężarówki i słuchajcie, przyniosłam sobie ozdoby, bo jak to ma być ciężarówka bez ozdób. I mam zamiar je przymocować jakoś gdzieś tutaj i jak ona będzie tak siu, to one będą tak siu i to będzie taki siu, szybki efekt. Z tego względu, że mamy takie same autka z Patrykiem, to zamocuję tak samo jak on, ale moja będzie się wyróżniać, ponieważ moja będzie chyba ładniejsza. Musisz mi pomóc.
Tak!
Trzeba zdjąć to. Będzie lżejsze.
Łatwo.
Widzę, że da się to wypiąć. Wypięłam. I jak to wybuchnie, to nie dość, że poleci, to jeszcze moje chorągiewki będą lecieć. W ogóle wszystko jest świetne. W ogóle ja je mogę teraz tutaj włożyć. Patrzcie. Frajery z tych chłopoków. Dobra, przyklejam w takim razie moje chorągiewki. No dobra, chorągiewki mam przytegowane. I patrzcie. Nazywa się...
Cheerleaderka.
Cheerleader, nie umiem tego powiedzieć. Cheerleader zawala tak szybką prędkością, że... O, patrz na to, patrzysz?
No.
Patrzcie, patrzcie. Raz, dwa. Widzieliście, jak fruwają? To jest właśnie ona. I tutaj, kochani, wsypię później, wsypię zimny lód, zakręcę i moja Chirli będzie pierwsza każdym. Co ja walę w ogóle, nieważne, nie ma znaczenia. Zostawcie dla mnie, zostawcie łapkę w górę dla Chirli.
Kiedy wszyscy już przygotowaliśmy swoje pojazdy, można wyruszyć na testy. Ta wstawka była nagrana na mikrofonie SOLUM Studio od Endorfy. Jak widzicie, jest to studyjna jakość dźwięku razem z idealnym ramieniem mikrofonowym i idealnie nadaje się do nagrywania filmów oraz streamowania. Jest to jeden z lepszych sprzętów tego typu, z jakimi miałem do czynienia, a naprawdę miałem do czynienia z wieloma. Jeszcze raz zachęcam do linku w opisie, tam znajdziecie ten mikrofon, a ja lecę dalej. Jesteśmy na drodze, która ma ponad 100 metrów długości i teraz zagramy w kamień, papier, nożyce. Kto pierwszy wystrzeliwuje swoje autko. 3 po 3.
3 po 3.
Wszystko. 3 po 3.
3 po 3.
Klaudia ostatnia.
Nie,
Jak ostatnia?
No ostatnia.
dlaczego?
Nie, kto... Jak?
Tak.
Tak?
No.
To ja chcę przegrać.
3 po 3.
Tak jest!
Ja pierwszy, Mati drugi, Klaudia ostatnia.
O, najgorzej.
Nie masz autka, stary.
Dobra, zaczynamy moje pierwsze odpalenie, pierwsza konkurencja, jak najdalej musi pojechać autko i uwaga, za chwilę zobaczymy, czy mi się uda w ogóle je odpalić. Musimy przełożyć w tą stronę elegancko wszystko, odkręcić butelkę. Musimy szybko wsypać jak najwięcej mentosów i zakręcić butelkę. Uwaga, czy mi się to w ogóle uda, to jest najważniejsze. 3, 2, 1 i zakręcamy szybko.
Dobra, mamy to. Czy mi to twardnieje? Musimy wstrząsnąć jak najmocniej. Kola już jest coraz twardsza. 3, 2, 1.
Proponuję długość mentosem twoim zaznaczać.
Mój pojazd nie poruszył się nawet centymetra, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że ta kola była wstrząśnięta. Spróbuję swoich szans w drugiej konkurencji. No i czas na Szaka.
Dobra, pojazd jest gotowy. Ląty są tutaj fajnie, ładnie złączone. Patrzymy, czy nikt nie jedzie. Nikt tam, zobaczymy, czy gościu skręci. Jak skręci, od razu rurę, ale skręca. Dał kierunkowskaz. Ale będzie dym, ale będzie dym, ale będzie dym. 3. Ready? Uciekaj! Uciekaj! Nagrywaj, nagrywaj!
Uwaga, odejdźcie, odejdźcie, odejdźcie.
Co? Zobaczcie, co się stało z samochodem!
Powiem tak, zajechałem dalej niż Patryk. To już jest plus.
Nie, nie ma szans, już tam nic nie ma. O.
Ej, generalnie tak miało być. Tak, nie przejmujmy się tym. Autko w drugiej konkurencji weźmie udział. Ja to naprawię, mamy jeszcze 4 rakiety. Poleci w kosmos, nie ma problemu.
Ale jaja, nie? To było zarąbiste, nie?
Znaczy, tak nie miało być, ale wszystko przez to, żeby krzywe ląty, no i się nie odpaliła jedna z drugą naraz.
Powiem tak, i tak jesteś dalej niż Patryk, więc gdzie twoje miejsce zaznaczę?
Tak, tak. Tu jest wybuch.
A tu jest wybuch, no i dobra.
Tam wystartowałem <laughs> bardzo dobrze.
Dobra, odkręcam szybko butelkę. A chodź, przytrzymaj szybciutko.
Trzymam ci butelkę.
Patrz, muszę wlać dużo wody, żeby było jak najmniej miejsca na zebranie ciśnienia.
Daj tą wodę przechyl.
Dobra, myślę, że tyle wystarczy tej wody. I teraz, gdzie ja mam korek, muszę naszykować korek i wrzucamy kostki lodu. Mam nadzieję, że to od razu mi nie wybuchnie w żaden sposób. O nie, tam się coś robi już. Dobra, i nie wiem, ile tego mam wsypać jeszcze, Mati, myślisz?
Starczy, starczy.
Dużo, nie?
No to nie, będzie dym, będzie dym.
Nie.
Od razu uciekaj.
<gasps> Ale a kamera, GoPro!
Nie chowajcie się za mną.
Nagrywaj to, nie bój się.
Żeby korki nie dostać.
O stary, ale walło. O, żeby tutaj nic nie przyjechało.
Gdzie jest samochód?
Tu jest.
Jakby nie było, Klaudia jest zwyciężczynią pierwszej konkurencji w dzisiejszym odcinku.
Dobrze, że mi koła zostały, to mam szansę na drugą konkurencję.
Mi się wydaje, że ten samochód jest niezdatny do jazdy.
No ty chciałeś go tamtemu komuś oddać, tak?
Tak, przepraszam, Igor.
Spoko.
Następnym razem ciocia coś przywiezie. Jednogłośnie tutaj stwierdziliśmy, że no, muszę być zdyskwalifikowana w następnej rundzie, ponieważ cała butelka przeleciała mi przez całe auto i w zasadzie to ja nie mam całego auta. Więc jeżeli bym umieściła tutaj butelkę, to ona po prostu by przeleciała, samochodzik zostałby w miejscu, więc Niestety, ale mam 3 punkty. Mam 3 punkty. Czekaj, ja mam 3 punkty, Szaku ma 2, a Rogalik 1.
Jak pewnie się domyślacie, moje auto w drugiej konkurencji również sobie nie poradziło, więc oszczędzę wam tego widoku, więc został tylko Szaku.
Dobra, lecimy. Autko trochę zostało zreperowane, podrasowane. Generalnie kolejna konkurencja to jest wyrzutnia w górę, która autko dalej poleci. Znaczy wyżej. Także dlatego rakietę wsadziłem w ten sposób, póki auta nie jadą, odpalam, szkoda gadać, czekajcie, zobaczmy, czy to auto pojedzie. Łopabym!
Patryk, nagrywaj!
Nagrywaj! Łopa! No nie, no cofnęło mi jeszcze, jakie nieuczciwe.
Poszedł!
Wygrałem, ale czterech się nie da naraz odpalić, nie miałem tyle lądu.
Jak widzicie, nasze testy i konkurencje okazały się totalną katastrofą, delikatnie mówiąc. Dlatego to wy zdecydujecie, który samochód wygrał. Czy wygrałem ja, Klaudia, czy Szaku. No i to by było na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, suba, jeśli wam się podobało. Trzymajcie się. Elo!